Po trzech dniach nasze ciała były pokryte strupami. Gdy umarł jakiś więzień, czasami minęły dwa dni, zanim ciało zostało wyniesione z celi. W dodatku sposób życia w celach był bardzo niemoralny wśród homoseksualistów i narkomanów. Nie wiem, w jaki sposób przemycali narkotyki do celi. Patrzyłem na to więzienne życie i nie mogłem nic zrobić, aby to powstrzymać. Otrzymałem bardzo podartą Biblię i zacząłem głosić. Najpierw chcieli mnie stłuc, a kiedy tylko chciałem mówić, niektórzy wstawali i mówili mi, ilu ludzi zamordowali, a podobnie postąpią ze mną. Skierowałem się do Genesis i pokazałem im, jaki rodzaj ludzi chlubi się zabijaniem i tym podobnymi rzeczami. Głosiłem o tym, jak Józef był w więzieniu, a więzienie prosperowało. To więzienie nie może się rozwijać z powodu mnóstwa grzechu, powiedziałem do nich. W końcu zostałem przeniesiony na oddział więźniów politycznych. Ci polityczni więźniowie słyszeli, że byłem przywódcą buntu i dlatego wszyscy byli szczęśliwi, że zostałem tam przydzielony. Byli zaskoczeni, gdy powiedziałem im, że nie byłem przeciw prezydentowi. Nawet dodali, nie masz się tu czego bać, słyszeliśmy, że głosisz i chcemy, żebyś i tutaj głosił. Zacząłem więc regularnie głosić w celi we wtorki, czwartki i niedzielę. Głosiłem o chrzcie wodnym, bóstwie i wiekach Kościoła, a ludzie zaczynali na to odpowiadać. Moja żona otrzymała pozwolenie, aby przynosić mi jedzenie w każdy piątek, ale pewnego razu pościłem i modliłem się przez dwa dni, aby zrozumieć, co Pan chce, abym mówił. Podczas kiedy głosiłem, w naszej celi był z nami pewien chłopiec, który przykrył się kocem i próbował zasnąć. Po około piętnastu minutach odsunął koc i powiedział: dlaczego wszędzie w tym pomieszczeniu jest wiatr? Reszta obecnych zaczęła się śmiać z niego, lecz on zapytał: dlaczego się ze mnie śmiejecie? Ten wiatr był tutaj ciągle nade mną. Próbowałem się przykryć, lecz ten wiatr jest pod kocem. On próbował powstać, lecz zaczął się chwiać. Szybko skierowałem się do pisma, do Dziejów Apostolskich dwa trzydzieści osiem i zacząłem głosić, a Pan zaczął poruszać się między więźniami. Nawet strażnicy przychodzili, słuchając tej usługi, udając, że nie słyszą. Wkrótce dowiedziałem się, że niektórzy z tych więźniów po wyjściu na wolność zaczęli uczęszczać do kościoła i wielu zostało ochrzczonych. Innych pięciu braci, którzy także zostali wsadzeni do więzienia w naszym mieście, nie zostali przeniesieni do celi dla więźniów politycznych, tak jak ja. Tak się złożyło, że byli oni śpiewakami w naszym chórze zborowym. Więc śpiewali we więzieniu i tak stali się prawdziwym świadectwem na tym ograniczonym terenie. Jedenaście kobiet i ośmioro dzieci było zatrzymanych w tym samym więzieniu, lecz na innym oddziale.
One także były w stanie przynieść światło do życia tych wszystkich, z którymi się zetknęły. Kiedy one śpiewały, wszyscy zaczynali płakać. Słyszałem, że nawet strażnicy i ludzie z zewnątrz cokolwiek robili, odkładali swoją pracę i przychodzili pod więzienną ścianę, aby przysłuchiwać się śpiewom sióstr. Teraz to one z przekonaniem śpiewały. Pewnego dnia strażnicy, którzy nie mieli zmiany, wezwali mnie do kuchni i powiedzieli: głoś nam. Ci strażnicy byli nawet w stanie udać się do mojego domu, aby wziąć od mojej żony trochę broszur z poselstwem i potem przemycić je dla wierzących w więzieniu. Innego dnia zostałem zabrany na komisariat, a kiedy przyjechał oficer policji, wziął mnie do swego prywatnego biura. Potem zamknął drzwi na klucz, padł na kolana i powiedział: módl się za mnie. Nie zgadzam się z tym, co się wydarzyło. Po przeczytaniu waszych książek zobaczyłem, że to jest prawda. Nawet gdy byliśmy w więzieniu, wszystko pracowało na naszą korzyść. Nie martwiliśmy się o to, co będziemy jeść. Nie zważaliśmy na to, gdzie spaliśmy, ponieważ wiedzieliśmy, że Pan miał pewien cel. Najpierw, kiedy tam przybyliśmy, modliliśmy się. Panie, dlaczego tutaj jesteśmy? Nie możemy wydać samych siebie na śmierć. Nie mamy na sobie namaszczenia wołu. Mamy namaszczenie orła i jedyna rzecz, którą potrafimy uczynić, to odlecieć stąd. Gdzie teraz jest zachwycenie? Jednak kiedy zobaczyliśmy te rzeczy, które miały tam miejsce, wiedzieliśmy, że była to Boża ręka. Nasze więzienie stało się kościołem. Chociaż nie wiedzieliśmy tego, sprawy układały się dla nas pomyślniej we więzieniu niż dla pozostałych na zewnątrz. Policja wchodziła do domu wierzących i rewidowała ich dobytek. To przestraszyło wielu ludzi. Byli nawet tacy, którzy ze strachu niszczyli książki z poselstwem i przestali chodzić do zboru. Stwierdziłem po wyjściu z więzienia, że liczba członków naszej społeczności spadła z ponad pięciuset do około pięćdziesięciu. Na każdym zgromadzeniu byli obecni polityczni liderzy i policja. Obserwowali każdy najmniejszy ruch i to wstrząsnęło wszystkimi wierzącymi w całym naszym kraju. Niektórzy byli tak wystraszeni, że odłączyli się od nas. Wierzący nie mieli nigdzie spokoju. Bez przestanku grożono im i ośmieszano ich. Nie byliśmy jedynymi wierzącymi, którzy zostali uwięzieni. W innym okręgu dalszych czterdziestu braci i sióstr zostało uwięzionych. Byli oni z tego samego okręgu co prezydent i dlatego ich występek był uważany za cięższy. Kiedy policja w pełni zbadała nasze życie i to, w co wierzymy, zapytała w końcu prezydenta, jakie ma o nas zdanie. Powiedziano mi, że inspektor generalny poprosił o podpisanie wyroku śmierci, traktując nasze wystąpienie jako zdradę.
Lecz kiedy przyszli do niego, prezydent rozkazał im wypuścić nas natychmiast. Tak więc po czterech miesiącach byłem wypuszczony z więzienia wraz z braćmi i siostrami z naszego rejonu. Jednakże ci, którzy znajdowali się w innych okręgach, byli zmuszeni pozostać w więzieniu dłużej niż rok, chociaż nawet posiadali zwolnienia podpisane przez prezydenta, policja w tym regionie przetrzymywała ich nadal. Mówiono im, że to dla ich bezpieczeństwa, strasząc, że ludzie w tym okręgu mogliby ich zabić, gdyby wyszli za wcześnie. Po moim zwolnieniu poszedłem tam i zastałem ich w bardzo nędznym stanie fizycznym. Wielu z nich miało problemy ze wzrokiem, które były wynikiem niedożywienia. Natychmiast przynieśliśmy im ubrania i żywność, czyniąc tak aż do czasu ich uwolnienia. Później dowiedziałem się o pewnym wypadku, który miał miejsce w celi sióstr. Któregoś dnia odwiedził ich więzienny fryzjer, który z polecenia policji miał im obciąć włosy. Siostry błagały go, aby tego nie czynił, ale bezskutecznie. Kiedy stanął do swojej pracy, siostry uklękły i zaczęły się modlić. Fryzjer przyłożył nożyczki do włosów pierwszej z sióstr, lecz nie mógł uciąć jej włosów. Próbował z następną siostrą i wynik był taki sam. Ani jeden włos nie mógł być ścięty. Próbował jeszcze raz i jeszcze raz, stając się coraz bardziej zdenerwowany, ale ich włosy po prostu nie mogły być obcięte. W końcu poszedł do innej kobiety w więzieniu, która nie była wierząca, a nożyczki z łatwością ścięły jej włosy. Po tym wydarzeniu już nigdy więcej nie próbował obcinać włosy siostrom. Z trudnością temu uwierzyłem, kiedy po raz pierwszy usłyszałem to sprawozdanie, ale stwierdziłem, że to była prawda. Bóg udowodnił, że był z nimi. Dziś więzienni strażnicy dalej przychodzą, biorąc broszurki od wierzących i rozprowadzają je w więzieniu. Więzienny zbór trzyma się nadal. Obecnie nasz zbór znowu wzrasta. Powiedziałem ludziom w Malawi: kilku z was zrzekło się poselstwa. Niektórzy wyrzucili te broszury całkiem. Miejmy nadzieję, że z wami będzie podobnie jak z Piotrem, skoro odrzuciliście Pana. On daje wam jeszcze jedną szansę. To jest dla was tak wielka łaska. Ufam, że nie ma znaczenia, jaki rodzaj prześladowania przyjdzie następnym razem. Wierzący będą wiedzieć, jak stanąć twardo za prawdą. Tutaj w Malawi jesteśmy świadkami tej prawdy i przez Jego łaskę nigdy nie będziemy samotni.